Kochani, a dzisiaj otwieramy saszetki niespodzianki i wy zapewne myślicie, że no, to są tylko te, które tutaj są. I to tyle. Ale nie, nie, nie. Mamy nową serię, która nazywa się Stitch. A więc będziemy zaraz... A więc zaczynamy. Jak widzicie, ze Squid Game i z kart weźmiemy tylko te dwie. Z Disneya. Może weźmiemy tym razem tą. Mam nadzieję, że się w końcu trafi Pixar, bo wcześniej chyba mieliśmy Disneya, z tego co pamiętam. A ze Stitcha weźmiemy może sobie o tą.
Zaczynamy pierw od serii kart kredytowych. A dzisiaj mamy taką kartę kredytową z cytryną. Z cytrynami to właściwie. A więc naklejamy. I przechodzimy dalej. Jaką jest seria Disney Pixar. <gasps> Patrzcie, mamy tutaj minionka, który yy, jakby minionka, który, yy, minionka, który chyba się zakochał w swoim misiu. I to jest Pixar, czyli jest to rzadkie omygy. Więc naklejamy. Myślę, że tu będzie idealnie. Tym razem seria Squid Game. Jezus. Boże. W historii tego kanału to chyba naj, najbardziej zamasakrowana saszetka, no ale trudno. Yy, tu mamy te ciastko wiralowe ze Squid Game.
I naklejamy. Tak, mamy to. Seria Squid Game jest zakończona i przechodzimy do naszej nowej serii ze Stitcha, czyli ze Stitcha, która wbrew pozorom jest bardzo ładnie wykonana.
Cza?
A wy możecie w tym czasie napisać, która część ze Stitcha, bo tam chyba jest pierwsza, druga, trzecia i tam chyba czwarta. Podobała wam się najbardziej. Mi chyba ten film najbar- najbardziej się spodobał. Ale nie ukrywam, druga też była mega fajna. Łez. Matko święta. Dzisiaj te saszetki są bardzo ciężkie w otwarciu. I mamy takiego oto Stitcha. Yy, I to jest numerek siedem, czyli tutaj. Dobrze, to na tyle na dziś. A więc papatki!